Zadanie pięćdziesiąte. Proste K i L przecinają się w punkcie A. To mamy na rysunku. Punkt A. Proste M, N i S są wzajemnie równoległe i przecinają obie proste K i L w punktach B, C, D, E, F oraz G. W taki sposób, że B C, czyli my wiemy, że tak, tutaj mamy trzydzieści, C D, tu mamy dwadzieścia, G F dwadzieścia jeden. I należy obliczyć długość odcinka F E. No to co tu, co tu wi- widzimy? No to jest nic innego jak Tales, czyli dwadzieścia jeden do trzydziestu równa się tutaj nasz x do dwudziestu. Mnożymy sobie na krzyż, czyli mamy trzydzieści x równa się nam czterysta dwadzieścia. Zatem x to się równa czterdzieści dwa na trzy, a to się nam równa w tym przypadku yy, czternaście. Tak, czyli F E wynosi czternaście.